Witam Was. Mam nadzieję, że łańcuszek już przećwiczyliście i macie go dobrze opanowanego. Więc dzisiaj przystępujemy do następnego kroku, a mianowicie jak zrobić półsłupek. Tutaj jest właśnie taka mała próbka zrobiona z półsłupków. Podstawa to nasz łańcuszek. Ja tu zrobiłam 10 oczek łańcuszka i później po kolei w każdym rządku jest po 9 półsłupków. Najpierw Wam pokażę, jak zrobić sam półsłupek, a później jeszcze raz przerobimy od nowa z łańcuszkiem i półsłupkiem. Gdy mamy naszą pętelkę na szydełku, tutaj mamy nasze oczko. Oczko z rzędu poniżej. Musimy się wbić pod te dwie pętelki. Tu jest taka dziurka. O, w tym miejscu jest taka dziurka. I właśnie w tą dziurkę musimy się wbić i złapać nasz sznurek. Wyciągamy, ponownie łapiemy nasz sznurek i przeciągamy przez dwie pętelki. Jeszcze raz. Wbijamy się w tą dziurkę, łapiemy sznurek, przeciągamy. Wyciągamy tak, żeby szydełko było prosto. Ta pętelka musi być takiej długości, bo jak będzie za krótka, to będzie nam ciągnęło w dół, rząd nie będzie równy. Więc wyciągamy, szydełko trzymamy na prosto, łapiemy znowu sznurek, przeciągamy przez dwie pętelki. Jeszcze raz. Wbijamy się, łapiemy, wyciągamy, łapiemy ponownie i przeciągamy przez dwie pętelki. To jest najprostszy półsłupek. Pamiętajcie, że zawsze możecie sobie zwolnić filmik, cofnąć, zatrzymać. W YouTubie są takie ustawienia, że można go zwolnić tam chyba do 2 razy wolniej, albo i nawet 4, nie wiem, nie kojarzę. Wiem, że można tak, aby leciało to w zwolnionym tempie, także tam jest takie koło zębate, gdzie możecie sobie kliknąć i w razie potrzeby zwolnić.
I ostatni półsłupek. Pod dwie niteczki łapiemy, wyciągamy i hop. I mamy kolejny rządek. Jak Wam idzie? Mam nadzieję, że dobrze. Teraz Wam pokażę, jak zrobić taką próbkę, zaczynając od początku, czyli od naszego oczka łańcuszka, a właściwie od takich 10 oczek łańcuszka, w razie potrzeby większe. A jeśli zrobicie taki kawałek i pociągniecie jeszcze kilka rzędów, to macie gotową najprostszą, na przykład podkładkę pod kubek. Także do dzieła. Mamy nasz sznurek, robimy pętelkę wokół palców, pod pierwszą nitkę łapiemy za drugą. Jejku, co ja robię? To nie to. Łapiemy, przeciągamy i zaciskamy. To był początek do Magic Ringa, magicznego kółka, które Wam pokażę później. To taki odruch już. Dobrze, mamy nasz pierwszy supełek i robimy 10 oczek łańcuszka. I 10. Może być więcej, jak chcecie poćwiczyć sobie dłuższe rzędy, nie ma problemu. Teraz oczko łańcuszka składa się z przodu z takiej pętelki. Tu ma jedną nóżkę, drugą nóżkę, z tyłu jest trzecia po środku. My na razie będziemy się wbijać od przodu. I tu mamy nasze pierwsze oczko łańcuszka. W nie się nie wbijamy, bo gdybyśmy się wbiły i przeciągnęły, to jest ta sama nitka i ona by nam się wyciągnęła, nic by nam się nie udało zrobić. Więc pierwsze oczko łańcuszka pomijamy, wbijamy się w drugie, pod jedną nitkę. Łapiemy nasz sznurek, przeciągamy i łapiemy drugi raz. Przeciągamy przez dwie. I następne. Pod nitkę łapiemy, przeciągamy. Łapiemy, przeciągamy.
Mam nadzieję, że wszystko jest dla Was jasne. W razie jakichkolwiek pytań piszcie w komentarzach. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili następnych filmików instruktażowych oraz innych, które będą wrzucane na kanał. Będzie mi bardzo miło za każdego lajka, za każdy komentarz i subskrypcję. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. I ostatni półsłupek przeciągamy, łapiemy nitkę i przeciągamy. Mamy pierwszy rządek naszych półsłupków. Dla ułatwienia na początku zróbcie dość krótki łańcuszek i małą ilość półsłupków. Wtedy możecie sobie spokojnie je liczyć, tak abyście byli pewni, że żadnego nie pominęliście, że w każdym rządku macie 9, 10 czy tam 12 półsłupków. Będzie Wam naprawdę o wiele łatwiej. Teraz odwracamy robótkę na lewą stronę. Tak półsłupki wyglądają po lewej stronie. To jest nasza pętelka górna, pod którą się będziemy wbijać pod tą pierwszą nitkę. Tu mamy dwie nóżki półsłupka i dodatkową tylną nitkę. Są różne sposoby przechodzenia do rzędu wyżej. Przez długi czas robiłam to w ten sposób, że robiłam najpierw oczko łańcuszka, a później dopiero wbijałam się w pierwszy półsłupek. Jednak tutaj ten brzeg był nie aż tak równy, jakbym chciała. Więc w tej chwili od jakiegoś czasu po prostu wyciągam nitkę przy robieniu półsłupków i od razu wbijam się w pierwsze oczko, pierwszy półsłupek z rzędu niżej, pod tą pierwszą nitkę, ale tu pamiętam, żeby były dwie. Przeciągam sznureczek, łapię i przeciągam. Łapię, przeciągam. Pamiętajcie, luźno, ten sznurek nie może być napięty, tu trzeba go wyciągnąć. Na początku to jest normalne, że będziecie zaciskać, będzie to sztywne, ciasno będzie, ciężko, ale z czasem, jeśli przećwiczycie wystarczającą ilość razy, to na pewno będzie to wychodziło ładnie, równo i coraz sprawniej. Ósmy i dziewiąty. I mamy już dwa rządki półsłupków.
I tak cały czas lecimy w górę, licząc sobie rządki. Ja teraz zrobię to troszkę szybciej. Jeśli macie pomysł na jakiś filmik, chcielibyście, żebym coś Wam pokazała, nagrała, dajcie znać w komentarzu, czy to jakiś ścieg, czy jakąś rzecz do zrobienia, koszyczek, torebkę, podkładkę. Dajcie koniecznie znać. Dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. Koniecznie kliknijcie dzwoneczek przy subskrypcji, żebyście nie przegapili następnych filmików. Dzięki i dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało, jak Wam idzie i czy chcecie więcej takich filmików. Dzięki wielkie, miłego dnia.